Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w piąteczek. Mamy piątkowy wieczór, bo już jest 20. Ja sobie działam jeszcze troszeczkę z zamówieniami, z nowymi projektami, ale chciałam tutaj jeszcze z Wami czymś się podzielić i stwierdziłam, że oczywiście nagram filmik, żeby każdy mógł coś też <laughs> z tego mieć. Dzisiaj będę grać w gry budżetowe i jest to dość nietypowe, ponieważ jest to dla mnie nietypowa pora do gier. Zazwyczaj gram pod koniec miesiąca, ale mam ku temu dwie okazje, dwa powody. Pierwszy jest taki, że udało mi się zaoszczędzić trochę kasiory w taki dość nietypowy sposób. Może część z Was też korzysta z tego sposobu, nie wiem. Ja dowiedziałam się o tym dość niedawno. Dowiedziałam się o tym na kanale Ani Łukaszyn. I jest to oszczędzanie za pomocą robienia zakupów, czyli tak zwany cashback. Ja sobie ściągnęłam aplikację Letyshops. To oczywiście nie jest żadna współpraca, to jest po prostu taka moja prywatna sprawa. Też trochę no, <laughs> nie mam z tego żadnych korzyści, oprócz tego cashbacku oczywiście. I powiem Wam, że jak robię zakupy przez internet, a większość rzeczy typu ubrania albo jakieś tam zakupy na Allegro, czy chemiczne, czy nawet do mojego sklepu czasami robię za pomocą Allegro i właśnie za pomocą tego cashbacku. To nie są jakieś zawrotne procenty ani zawrotne kwoty, jeśli chodzi o takie pojedyncze transakcje, bo to są naprawdę minimalne rzeczy, minimalne kwoty, ale powiem Wam, że ja korzystam z tego cashbacku od listopada, października, przepraszam, od października zeszłego roku i jeszcze chyba w zeszłym roku udało mi się wypłacić 50 zł, a słuchajcie, wczoraj wypłaciłam, zaraz Wam powiem, 50, 70, 80, 90, 100, 110 zł. Trafiłam na fajne okazje, były takie dni Letyshops, dni cashbacku, gdzie oni po prostu zwiększali te procenty i akurat mi się tam udało zrobić zakupy na paru stronach. I naprawdę udało mi się trochę tej kasy odzyskać. Także mogę Wam serdecznie polecić. No wiecie, niby ja wiem, że to jest kilka miesięcy, ale no co, stówa na podłodze nie leży.
Także dzięki temu możemy sobie dzisiaj właśnie w te gry pograć. Drugim powodem, dla którego będę grała w gry, jest nowa gra, którą właśnie będę chciała Wam dzisiaj pokazać. I mam jeszcze, słuchajcie, wzięłam tą kasetkę, gdzie trzymam drobne z reszt zakupowych. Te drobniaki też po prostu mogą nam się do tych gier przydać. I jeszcze jedna nowa rzecz, słuchajcie, mój segregator, mam w zasadzie już dwa segregatory z grami, pewnie już tam kto ogląda, to wie. Ten mój taki pierwszy, tutaj mam te takie troszeczkę starsze gry moje. Starsze, jak to brzmi, jakby miały co najmniej kilka lat. <laughs> Jedne z po prostu z pierwszych projektów. Tu mam też moje zdrapki zodiakalne. O, tutaj możecie widzieć, że już sobie wyjęłam część pieniędzy z tych zdrapek i włożyłam do mojego wyzwania Gryfonik. I tak samo zrobiłam już, słuchajcie, z grą Halloween. Tutaj miałam uzbierane już 175 zł i stówkę sobie też już wyjęłam i włożyłam w Gryfonika. I tak właśnie będę robić co jakiś czas. Jak mi się już coś uzbiera fajnego, to będę po prostu wyciągała i uzupełniała jakieś albo fundusze celowe, albo wyzwania oszczędnościowe, zobaczymy. No i to jest mój ten pierwszy segregator. No i potem sobie zrobiłam ten drugi, bo jak pewnie pamiętacie, było już ich więcej. Zrobiłam ten, bo on ma takie fajne, szerokie ringi, ale tutaj też już zaczyna brakować miejsca. No to jest przede wszystkim przez to, że jednak jest tutaj dość dużo monet. Ja nie zawsze jestem w stanie te monety po prostu pozamieniać na grubsze pieniądze. No i tak to wygląda, a że mam tych gier dość sporo, to stwierdziłam, że no niestety, a może stety, <laughs> założę kolejny segregator. Jest to segregator, na który się czaiłam już dość długo. W zasadzie wybrałam go sobie już jakiś czas temu, ale nie wiedziałam jeszcze, do czego go użyję, bo na początku chciałam go użyć do wyzwań dla mojej córki, które po prostu dla niej robię, ale stwierdziłam, że to mam i tak w funduszach celowych, niech to sobie tam siedzi. I słuchajcie, jest to taki biały segregator pikowany. Powiem Wam, że jest bardzo fajna tekstura, jest bardzo przyjemny w dotyku. On jest na zewnątrz biały, w środku jest różowy, tak wygląda. Ja nie jestem jakąś fanką różowego koloru, ale powiem Wam, że to połączenie nawet bardzo ładnie wygląda i do siebie pasuje. Jest zamykany na guziczek, więc fajnie, fajnie. I tutaj sobie przełożę już, tu chciałam właśnie z Wami to zrobić. Przełożę sobie już kilka gier i zdecydowałam, że tutaj pójdzie tak. Na pewno loteria. Do tego będzie też bingo karciane.
To wyjęłam z tego grubego segregatora i moją kobiecą matematykę. Słuchajcie, to jest taki hicior ta gra, po prostu to jest chyba teraz najlepiej sprzedający się <laughs> produkt w moim sklepie. Także bardzo Wam dziękuję za wszystkie zamówienia oczywiście. Poprzednia nowość, czyli Mega Tetris, też wyląduje tutaj. I oczywiście zanim Wam tutaj wszystko pokażę tą nową grę, to będę chciała jeszcze tak trochę po swojemu upiększyć ten segregator. Ja lubię, jak on ma parę dodatków. Może takie serduszko sobie tutaj wbiję, o. I może jeszcze jakąś naklejeczkę. Zobaczmy, co my tu mamy. O Jezu, za dużo tu tego jest. A miałam tu takie fajne tęcze. Może jakąś tęczę, co by tak do różu pasowało. Może jakiś niebieski. No, może być. I może jakieś serduszko. Nie, to jest zbyt różowe. Za różowo już, Izabela, za różowo. A wy lubicie sobie upiększać swoje segregatory? Chyba niektórzy lubią, widziałam. A co tu jeszcze mamy? Jeszcze tu mam koty. Kotełki moje kochane, kotełki. Jestem kociara. Pewnie wszyscy i tak o tym wiecie. Dobra, niech sobie jest taki kotełek jeszcze. A to może sobie tutaj schowam. O, cudownie. Dobra, to mamy trochę upiększone. Jakiś bryloczek jeszcze potem dołożę i będzie idealnie po mojemu. Ale teraz nie będziemy się na tym skupiać, ponieważ teraz skupimy się, słuchajcie, na nowej grze. Nowa gra powstała dziś. Robiłam projekt za pomocą sztucznej inteligencji. Bardzo mi się ostatnio ta forma podoba. I też tutaj właśnie robiąc za pomocą sztucznej inteligencji projekt, mam prawie pewność, no bo rzadko się zdarza, że ktoś wpisze dokładnie te same słowa co ja, te same <laughs> hasła, że nikt po prostu takiego projektu już nie będzie robił, w sensie nie będzie miał identycznego, o, w ten sposób. I ja też nikomu go, że tak powiem, nie podkradnę, oczywiście nawet nieświadomie, bo wiecie, to różnie bywa. No trzeba na to uważać, także ja bardzo się cieszę, że jest teraz taka opcja, że to wszystko tak idzie do przodu. Bardzo mi to w pracy pomaga i powiem Wam, że jestem z tego projektu bardzo zadowolona, bo nie zawsze to wychodzi tak, jakbym chciała. Czasami naprawdę dość długo się męczę, żeby wyszło tak, jak ja sobie to wyobrażę, ale teraz jestem zadowolona. Nowa gra nazywa się Pastelowy Las. Nie wiem, jak Wy widzicie, jak ze światłem. O, chyba dobrze.
I właśnie zależało mi na tym, żeby zrobić ją w takich delikatnych, pastelowych kolorach. Tutaj widzicie, jest plansza gry. Mamy tutaj 6 takich okienek. Z tyłu jest status finansowy do zapisania, kasiory oczywiście, ile odkładamy. I dodatkowo do tej gry będzie oczywiście kostka, koperta i słuchajcie, będą karty. Będą 24 takie mini karty i na nich są różne zwierzątka leśne. Też oczywiście w takich pięknych, słuchajcie, pastelowych kolorkach. I te zwierzątka mają przy sobie zawsze jakąś przyporządkowaną liczbę. No więc tak, pokrótce. Gra polega na tym, że kładziemy sobie planszę albo trzymamy ją po prostu w segregatorze. No, mi łatwiej zawsze się wyciąga, bo wtedy wiem, że jest na płasko. Tasujemy sobie te karty, żeby one były pomieszane jak najdokładniej. Oj, się wyrywasz, to będziesz pierwsza. I kładziemy je obrazkiem do dołu. I teraz bierzemy sobie kosteczkę. Może być taka zwykła, standardowa, może być z cyframi, jaką tam macie. Kostka jest dołączona do gry, ale można sobie kupić też bez kostki taką grę. I wyrzucamy. Ja wyrzuciłam 5 i to oznacza, że losuję 5 kart i odkładam je na mojej planszy. I mam tak, czwórkę, dwójka, sówka z jedynką. Już, nawet jeszcze się nie powtórzyły. Ok. I mam 5 kart. I odkładam, słuchajcie, sumę tych wszystkich cyfr, które wylosowałam. I tutaj u mnie to jest 6, 7, 13, 18. Zgadza się? 18, tak. Jeżeli na przykład dla kogoś 18 zł to jest za duża kwota, bo powiedzmy operuje mniejszymi, to może sobie oczywiście 1 do 8 dodać, jest 9 i zawsze 9 zł to jest po prostu mniejsza kwota, bardziej taka przystępna dla wszystkich. Także myślę, że gra fajna. Ja dzisiaj oczywiście odkładam 18 zł, bo mam tutaj, więc czemu by nie skorzystać. A nawet zastanawiam się, wiecie co, czy nie zagrać sobie jeszcze jeden raz. Więc chyba to zrobię. Dobra, będę pamiętać, że to było 18, bo oczywiście nie mam żadnego kalkulatora przy sobie. Dobrze, więc potasuję sobie karty jeszcze raz.
Rzucam kostką. No proszę, 6 kart wykładam. To może wyłożę sobie z góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6. I mamy tutaj 9, 10, 15, 19, 22. 22 i 18 daje nam 40 zł dzisiaj do odłożenia. Słuchajcie, świetny początek nowej gierki. Naprawdę powiem Wam, skromnie mówiąc, podoba mi się ten <laughs> projekt. Dobrze. Zapiszę sobie, dzisiaj mamy 14 plus 40 i suma 40. No i tak będziemy sobie grać w te gry. Tu sobie wrzucę 4 dyszki. I tu sobie też te karty wrzucę, żeby mieć je po prostu pod ręką. No dobra, może zagramy sobie też w Mega Tetris jeszcze raz. Tutaj była potrzebna kolorowa kostka. Jaki kolor dzisiaj wylosujemy? Fioletowy znowu, popatrzcie. No dobra, to przytulamy się do tego pioneczka, klocuszka. Dobrze, nie? Narysowałam go, bo ten jest w drugą stronę. Dobrze. Czyli mamy 4, 15 zł. Tadam. A tu mam. Więc tu mam dyszkę i piątkę sobie zabieram. I mamy 14, 06 plus 15 i w kopercie już 40. Nie chce mi się wyciągać, żeby pisać. Wybaczcie. Pyk. I pyk. No i oczywiście nie mogę sobie odmówić zagrania w kobiecą matematykę. Zmieniamy kostkę i jadzim. 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu mamy filiżankę. Uzyskałaś wszystkie wymagane punkty w programie lojalnościowym ulubionej kawiarni. Otrzymujesz darmową kawę. Oszczędzasz 17 zł. Wspaniale.
Czyli 14,06 plus 17 to jest 105. Widzicie? I już stówka przekroczona. A może ja zrobię tak, że włożę tą 50, a te drobne sobie wyciągniemy. Razem ma być 105, to będzie 50, 100, tak? Te ładniejsze zostawimy. Nie, ten. 100 i 5. Dobra. Ok. I wiecie co? No może jeszcze w tą loterię. Czyli ustalam sobie, że jak wyrzucę 2 lub 4, to zdrapuję zdrapkę, a jak nie, to odkładam tyle, ile wyrzucę. 3 i 2. Zdrapeczki poproszę. Czyli 3 złote muszę dodać do tego, co będzie w zdrapce. Tu mamy jedną zdrapaną, tu sobie potasuję i losuję zdrapeczkę. Ok, to będzie moja zdrapka. Dyszka. O. Gdzie jest mój odkurzacz? Nie mam. Zrobię tak. Dobra, czyli razem 13 odkładam. 10 i 13. Najpierw włożę, a potem sobie dopiszę. 14 plus 13. Oj. I mamy 53 razem. Cudownie. To już sobie włożymy. Dobrze, więc na dzisiaj gier już chyba wystarczy, ale mamy jeszcze kaskę i chciałabym... O, zobaczmy, jak to się prezentuje. Bardzo elegancko, bardzo mi się podoba. Chciałabym, słuchajcie, zacząć wyzwanie 4000. I zrobię tak. Kosteczki są. Wyrzucę sobie wszystkie naraz. Jednym rzutem. Oj. Wracaj tu, a ty tu.
Ok. No i jedziemy z pierwszą kartą. Tutaj mamy kostkę od 1 do 6, czyli tą, i tu nam wyszła trójka. Teraz muszę sobie znaleźć kolor, którym będę chciała dziś kolorować. Dobra, niech jest ten fioletowy. I trójkę malujemy. Dzisiaj postanowiłam się nie spieszyć. Będę sobie kolorować. A co? Dobra, mamy pierwszą kartę. Kolejna. I tu mamy kostkę od 1 do 8. To jest ta kostka. I tu mamy siódemkę. To już mamy z głowy. Szukamy siódemkę. Tu jest siódemka. O kurczę, przesunęłam. No trudno. Może jest już inna cyfra, a nieważne. Dobra. 3 i 7, już mamy 10 zł. Dobra, teraz mamy kolejną kostkę. Tu jest właśnie od 1 do 20, to jest ta. I tu mamy 15. Szukamy 15. Tu jest. No, powiedzmy. Czyli razem 25 zł. Kolejna karta. Tu mamy kostkę od 1 do 4, czyli ta. I zawsze patrzymy na tą, co jest cyfrę na czubeczku, czyli u góry. Czyli tutaj jest czwórka. 4. I tutaj. Więc mamy 29. No dawaj, nie mogę trafić jeszcze. Ok. I kolejna kostka to jest od 1 do 9, czyli ta. I tu mamy 9.
29 i 9 to jest 38. O matko, zaraz mi się hajsy skończą. <laughs> To już będzie chyba ostatnia gra dzisiejsza. Dobra, a tu nam 70. O Jesus, tyle ja nie będę miała. Bo już mam 38. Jeszcze raz rzucę tą. O, 10. Trochę oszukałam, ale nie mam tyle. I tak muszę 48 tu włożyć. Sobie tą dziesiątkę zakoloruję. Nie pomyślałam o tym. Nie przemyślałam tego. <laughs> No trudno. Czyli co 48 zł muszę tu schować. Schowam też kosteczki. I tu mamy tak 35, 45, 7, 8. Gdzie jest mój status? A ja nie mam statusu, ja mam tylko okładki. No dobra. Tak to jest, nie? Ja sobie schowam na razie wszystko do jednej koperty, nie będę chować do osobnych. Chociaż mogłabym, ale szkoda mi tych drobnych, to nie będę to wypełniać. Dobra, napiszę sobie tu, muszę sobie wydrukować status. Widzicie, jak to jest? 14, 06 plus 48. Chociaż tak na razie niech będzie. A co my tu jeszcze mamy? Tabliczkę. Co z tą tabliczką? Nie, już nie uzupełniam tej tabliczki. Chociaż chciałam, wiecie co? Chciałam jeszcze jedno wyzwanie sobie uzupełnić i to będzie wyzwanie, czy ja je tu mam? Mam. 100 kopert małe kwoty. Właśnie o tym myślałam. I tu chciałam sobie też do mojego koteczka odłożyć. Gdzie jesteś, mój koteczku? Jesteś. Zobaczmy, czy będziemy mieć 3 złote kolejne. 2 i 3 będziemy mieć. Wspaniale. To jest ten? Czy ten? Chyba ten. O.
I będzie 3 złociszy. O Jezu, nie mogę jeszcze trafić. Czyli 14,06 plus 3, mamy razem 9. I pomału będzie się tutaj uzupełniać. No dobra, rozłożyłam trochę więcej kasy niż planowałam, ale to nie szkodzi. Cieszę się, że zaczęłam już to wyzwanie 4000. Najbardziej cieszę się oczywiście z <laughs> nowej gry. Także zapraszam Was bardzo serdecznie, jak macie ochotę, do sklepu. Produkcja już ruszyła, <laughs> jak widzicie. Ja sobie jeszcze trochę dzisiaj porobię też nowe projekty, bo mam tyle pomysłów, słuchajcie, a nie mam kiedy, naprawdę, po prostu doba jest za krótka. No ale niestety tak to bywa, jak się prowadzi jednoosobową działalność. I co? Wam życzę miłego wieczoru, miłego weekendu. Ja będę w ten weekend trochę niedostępna, bo jedziemy sobie z moim mężem do Łodzi. Zosia ma zawody, także będzie bardzo, bardzo ciekawy weekend. No i co? Pozdrawiam Was i do usłyszenia czy zobaczenia w następnym filmie. Buziaki!